Siema, robaczki. Właśnie przyszedł moja ładowarka, którą sobie zamówiłem. Taką samą miałem, identyczną miałem w DL-u, a że się sprawdziła wtedy, więc postanowiłem zamówić sobie identyczną. Reszta gadżetów. Dobra. Zanim sobie zacznę to montować, to pierw sprawdzę, czy w ogóle działa. Telefonik. Działa. No dobra, po kalkulacjach i obliczeniach wypadło, że zamontuję sobie ten uchwyt dokładnie w tym miejscu. Z lewej strony kierownicy. Tu jest akurat miejsce między tą sprężynką od naciągu sprzęgła. Będzie idealnie. Akurat ta podkładka, co jest w uchwycie, zamontowana oryginalnie do tracera, pasuje idealnie. Super, można go regulować, tak. Jeszcze go, o, świetnie. No super. Trochę wyżej, można go tak zrobić. Łe, no świetnie, patrzcie. W każdym kierunku może na nas ten telefon patrzeć. Dobra, ekstra. Ja ten kabelek to już sobie chyba zostawię na stałe. Dobra. Dobra. O. Elegancko. Może być. Jest pięknie. Wszystko ładnie pasi? Pasi. No i teraz co? Kabelek trzeba będzie puścić. Teraz tak wiem, że tutaj się od przodu jedną śrubkę odkręcało, tak jest. Żeby ściągnąć tą owiewkę, chociaż ona za dużo nie da mi, że ja ją ściągnę. Dobra, kuwetka. Posprzątałem sobie w garażu, proszę Państwa. W końcu, jak czyściutko. Dobra, czy to była jedna śrubka, czy to były dwie śrubki? Tu jest jedna. Nie wiem, czy to była jedna, czy dwie. Już nie pamiętam. A tutaj, dobra, tutaj są jeszcze śrubki. Raz to musiałem odkręcić, bo montowałem sobie ładowarkę, tą oryginalną ładowarkę, ale powiem wam, słaba jest ta ładowarka oryginalna, ona bardzo wolno ładuje. Dobra, dwie śrubki. Tu po prostu trzeba wyhaczyć. Ok, a tu do góry. Dobra, mam to. Rozkręcę sobie tylko te plasticzki, po prostu poluźniając je, tak, żeby tam rękę wsadzić. Tutaj jest jeszcze śruba. Dobra. I tu jest jeszcze śruba. Od chłodnicy do chłodnicy? Tak. Dobra. Okej. Taka srebrna śrubka. Aha, dobra. Może tyle mi tutaj starczy, żeby rękę wsadzić, tam coś przełożyć. To przełożę sobie tutaj. Zobaczymy. Będzie trzeba kombinować. Najważniejsza estetyka jest.
O! Nawet nie będzie widać tego kabla. Patrzcie, tu i tu już tytyrytkami sobie polecę. Świetnie. I po tym kablu, po tych kablach tytyrytkami sobie polecę. O, i tylko będzie taki odcinek widoczny. Okej, tytyrytki. Pięknie. Od razu ciach. Kabel poszedł sobie w dół. Okej. Jedziemy dalej. Teraz tu między golenie. O, tu tych kabli pełno. No i tu będzie musiał być taki luz. O, świetnie. Po prostu będę musiał te kable tutaj przełożyć. Tak. Tam przełożyć nad regulatorem napięcia. Dokładnie. Tu jest regulator napięcia. To mogę wam tyle powiedzieć. Regulator napięcia. Jeszcze mogę wam przy okazji coś powiedzieć. Jeśli by ktoś chciał sobie zamontować oto tą ładowarkę, wkładamy ładowarkę w tą gumę, a kable jest tam wyjście w lewo. Jak się wsadzi tą ładowarkę, to zaraz w lewo jest takie okienko. Wcześniej nie widziałem tego okienka i wciskałem te kable tam do tyłu i za żadne diabły nie mogłem ich z tyłu wyciągnąć, a wystarczyło w te okienko takie po lewej stronie jest przygotowane i kable pyk, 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 idą tu, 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 tu. I teraz tak, tego elementu też nie trzeba ściągać, żeby się podłączyć do oryginalnej kostki, bo kostka jest na tytyrytkę do regulatora napięcia. Tu go widać, ten regulator napięcia, ale nie wciśniecie się, bo w kostce oryginalnej jest taki adapter plastikowy, więc trzeba ten plastikowy adapter z kostki wyciągnąć, wypierdzielić i dopiero wciśniemy się tą kostką oryginalną. To był albo adapter, albo zaślepka, już teraz nie pamiętam. No dobra. Mówię o oryginalnej ładowarce. Oryginalna ładowarka. Tu go ładnie wyciągniemy, tu go ładnie złapiemy. O, o, o. O, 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 właśnie, o właśnie, o właśnie. Dobra, trzymam. Mam obydwa. Mam obydwa. O. Dobra, mam obydwa. O, jest, dobra, poszło. I teraz, żeby mi się to czasami gdzieś nie przytarło, no to muszę tytyrytnąć to oczywiście. Na tytyryteczkę. Sięgnie to w ogóle? Ty, na fuksie. Na fuksie. Aha, tutaj będę musiał przewinąć. Chociaż nie. Przez ramę tu przewinąć? Nie. Co tu? O, coś tutaj. O, świetnie. Ha, ale jednak. Ten, kto ma szczęście, jak on się nazywa? Tu można przełożyć go nad mocowaniem tego. To jest taka tulejka plastikowa. I nad tą tulejką przełożę.
O ile przełożę? Wow, ciężko, cholera. W ogóle muszę coś zrobić. Związać te dwa razem. M&M's. Teraz będzie mi łatwiej to przedziabywać. Yes. No dawaj, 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 Michael, dawaj. Czuję to, kurde, ale wiecie jak to jest, nie? <laughs> O Jezu, normalnie milimetry, ała. A jak cofam to... Jezu, jakie to jest wszystko ciasne, Boże. I oczywiście... O, jest, dobra. Ha, świetnie. I teraz pójdzie tu. Tu. Tutaj ładnie ze śrubką. Tylko muszę tutaj jakoś heftnąć tytrytkami. Aha, dobra. Weźmiemy tytrytkę. Przełożymy. Mam czy nie mam? Mam, mam, mam. O kurde. Dobra, jest. Mam, ale czy teraz... Bo jak się kabel nie złapał, to mi to nic nie da. Aha, złapał się, dobra, jest. <laughs> Świetnie. Huh, wiedziałem, że to będzie misja z tym. Wiedziałem. Dobra. Poszło. Tędy. Nie, tutaj go przełożymy. Tu, tu, tu. Tędy. <laughs> O, wszystko pasuje. Jak ulał. Pięknie. Pięknie. Proszę Państwa. Pięknie. Proszę Państwa. O, patrzcie, jak ładnie. Teraz tytrytką też można gdzieś tu przydziałać. Tylko to wszystko metalowe jest, nie chciałbym do metalu. A, tutaj, do tej, dobra. Do tej wiązki tutaj. Dobra, raz, dwa, cztery, ta śruba. Skręcam teraz tutaj. Już pierwsza to jest ta od chłodniczki. Oczywiście na razie sobie tylko załapię. No i trzeba uważać, jak się dokręca, że na pewno ten kołnierz wszedł między te, no między w ten plastik, żeby nie zgnieść tym kołnierzem, bo można z tym kołnierzem zgnieść plastik. Dobra, też delikatnie.
Delikatnie. Ok, i tutaj była ostatnia śrubka. Dobra, raz, dwa, trzy. Ok, dwie śrubki mi zostały. Od razu ten plastik. Tu jest taki zaczep, a tu jest taki wczep. I pierw tutaj ten dół i ten wczep tutaj. O. No i wszystko. Gdzie to było? To było. Jedna śrubka. To jest na dwie śrubki montowane. I tutaj od przodu, od czoła druga. No albo pierwsza. Pierwsza i druga. Dobra. I to było wszystko. Cyk, cyk, cyk. Dobra, teraz traj te tytki. I pod wiązką tu trzeba jakoś ładnie przełożyć. Pięknie. O, nawet fajne dojście tu będę miał do bezpiecznika, bo będzie przytrzymane przy samym bezpieczniku i w razie W będzie tak w miarę sztywno. Dobra. Teraz zrobimy to tak. Aha. Nie ten. Nie ten gadżet. Ciach. I tu pod. Nie pod śrubę, tylko pod ten. Pod tą klemę. I tutaj to samo. O. I równiutko, ładnie, pięknie. Równiutko. O. Dobra. No i te kabelki tak ładnie tutaj można sobie. O, tutaj ciach. Tutaj ładnie ciach. O. Gumka założona. Tu można kabelek wcisnąć. Estetyka musi być. To ładnie, o, bezpiecznik pod gumkę. Pięknie. Bardzo ładnie to wyszło. Tada! Nie wiem, ile trwało, ale z 40 minut. No, z 40 minut mogło trwać. Dobra, uwaga.
Działa. No i szyk, działa, ładuje. No i to tyle. Okej. To na razie. Siema.